Witamy w kolejnym odcinku Powera, w całości zdominowanym przez konsolę Nintendo. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy dwie gry, a będą to Kirby Extra Epic Yarn, najprawdopodobniej jedna z ostatnich gier na poczciwego trzy D S a. W drugiej części programu zastanowimy się nad najlepszym kontrolerem do Nintendo Switcha. Zapraszamy. Mimo że debiutujący w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku na Game Boyu Kirby od początku przeznaczony był dla najmłodszych, mam bardzo dużą słabość do tej postaci. Żałuję więc, że Nintendo tak bardzo ją zaszufladkowało. W uniwersum Nintendo Kirby nie był nigdy równo traktowany. Już niedługo po zaistnieniu na rynku gier wideo nieszczęśnika przemalowano i z białej kuli uczyniono różowym balonem. Mimo długiego stażu w branży elektronicznej rozrywki nadal jest też skutecznie pomijany, na przykład w serii Mario Kart. Jest to o tyle dziwne, że gry z wielkim pożeraczem przeciwników w roli głównej zyskiwały każdorazowo ogromną popularność i zawsze cechował je wysoki poziom wykonania. Nie inaczej jest w przypadku opisywanego tytułu, ale nie uprzedzajmy faktów. Kirby's Extra Epic Yarn jest konwersją blisko ośmioletniej gry wydanej pierwotnie na konsolę Wii. Może to rodzić pewne obawy, jeśli idzie o grafikę oraz rozgrywkę, ale zapewniam, że są one zupełnie bezpodstawne. Wszystko za sprawą tego, z czego Nintendo słynie, czyli fantastycznie wykreowanego świata. Jest on nie tylko różnorodny, ale i bardzo pomysłowy. Tym razem deweloperzy postawili na włóczkę. Stworzone z niej jest nie tylko wszystko, co otacza głównego bohatera, ale również on sam, niejako na własne życzenie, gdyż wdał się w konflikt z głównym złym gry, czarodziejem Yin Yarnem. O fabule w tego typu produkcjach nie warto się zbytnio rozwodzić. Warto jednak wspomnieć, że dzięki narracji w formie slajdów powinna ona zainteresować najmłodszych. Nowy świat to również nowe możliwości zabawy. W niepamięć odeszła podstawowa mechanika Kirby'ego, który zjadając swoich oponentów przejmował ich umiejętności. Dzięki metamorfozie we włóczkę różowa kuleczka zyskała nowy oręż, wielofunkcyjne lasso, który służy nie tylko do eliminowania wrogów, ale też przyciągania platform, huśtania się czy przechwytywania pocisków. Przemierzanie kolejnych leveli, a tych jest w grze prawie pięćdziesiąt, urozmaicają również transformacje Kirby'ego w różne zwierzęta, przedmioty czy też liczne pojazdy. Zarówno jeżdżące jak samochód czy czołg, latające jak U F O czy samolot, jak również pływające, gdyż bohater może nawet przemienić się w łódź podwodną. Troszkę narzekań ze strony innych graczy zebrało się tytułowi z powodu rzekomego niskiego poziomu trudności, charakterystycznej cechy oryginalnego wydania. Prawdą jest, że grając na standardowych ustawieniach tryb story nie stanowi żadnego wyzwania. Główny bohater jest nieśmiertelny, kontakt z wrogiem powoduje jedynie utratę części zebranego kryształowego Majdanu, a źle wymierzony skok nie powoduje cofnięcia do checkpointu czy początku levelu.
Do tego dochodzą nowinki w postaci czapek, po założeniu których Kirby zyskuje nowe umiejętności, jeszcze bardziej ułatwiające i tak nietrudną rozgrywkę. Ambitniejsi podejdą jednak do tematu w sposób nintendowski. Grę spróbują wymaksować, a z opcjonalnego dodatku czapek po prostu nie skorzystają, co nie tylko wydłuży zabawę z trybem fabularnym, normalnie wymagającym zaledwie około siedmiu do ośmiu godzin grania, ale również sprawi, że tytuł będzie stanowił całkiem spore wyzwanie. Dla tych, którzy jednak nie chcą bawić się w zbieractwo, a nadal będą czuć niedosyt, autorzy zaimplementowali nowości w postaci trybu diabelskiego oraz powiększonego poziomu trudności. W Devilish Mode głównego bohatera wyposażono już w pasek życia oraz upierdliwego nieprzyjaciela w postaci diabła, który uprzykrza nam życie zrzucaniem nam w trakcie gry pocisków. Jak widać, na nudę naprawdę nie można narzekać, tym bardziej, że gra nie jest tylko leniwym, zwykłym portem z konsoli Wii. Oprócz bogatego kontentu z oryginału w grze znajdziemy sporo innych nowości, jak przystało na dopisek ekstra w tytule. Poza wymienionymi już zwiększonym poziomem trudności oraz trybem diabelskim, wersja na leciwego trzy D S a została wzbogacona o dwa kolejne tryby speedrunowe oraz parę minigier, dzięki czemu nieco przedłużono rozgrywkę. W grze mamy również możliwość umeblowania mieszkania Kirby'ego. To coś, co z pewnością dorośli pominą, dzieci zaś powitają z otwartymi ramionami. I to właśnie ta wielopokoleniowość jest najmocniejszą stroną gry. Dla dorosłych jest to idealna pozycja dla odstresowania się po pracy, a dla dzieci dzięki możliwości dostosowania poziomu trudności po prostu świetna zabawa. Piękna kolorowa grafika, ciekawe i różnorodne światy, wciągająca rozgrywka, dobry dźwięk i możliwość dostosowania poziomu gry do własnych potrzeb i umiejętności to niewątpliwe zalety gry. Minusy są, ale na szczęście malutkie i wspominam o nich bardziej z dziennikarskiego obowiązku. Z gry został całkowicie wycięty tryb multiplayer, co o ile w przypadku niemożliwości grania we dwoje na jednej konsoli przenośnej jest zrozumiałe, o tyle powinno być zaimplementowane do gry online. Tytuł nie obsługuje również w ogóle trybu trzy D, co jednak nie powinno przeszkadzać, zważywszy na niewielki odsetek graczy korzystających z niego oraz fakt, że nie mogą go używać dzieci. Jak dla mnie gra w pełni zasługuje na solidną ósemkę i cieszę się, że to właśnie Kirby najprawdopodobniej pożegna się w imieniu Wielkiego N z użytkownikami wiekowego już trzy D S a. Choć ja po cichu liczę na to, że Nintendo jeszcze nas czymś zaskoczy. Nintendo Switch jest już na rynku od ponad dwóch lat. To wystarczający okres, żeby poznać zarówno zalety, jak i wady sprzętu. I na jednej z tych ostatnich skupimy się w dzisiejszym materiale, a będą to dołączane do zestawu kontrolery, czyli osławione Joy-Cony. Jeśli ktoś myślał, że dołączane do konsoli Wii kontrolery Wii Remote, zwane zwykle w Polsce Wiilotami, były wszystkim, czym mogło zaskoczyć Nintendo, ten się nieźle zdziwił przy okazji premiery Switcha. Joypadami we flagowej konsoli Wielkiego N są dwa niewielkie tak zwane Joy-Cony, które śmiało możemy nazwać Wiilotami nowej generacji. W trybie przenośnym kontrolery wpinamy w boki ekranu, jeśli Switch zaparkuje w doku, z kontrolerów możemy korzystać trzymając je w dwóch dłoniach.
Jeśli dany tytuł na to pozwala, możemy wówczas korzystać z funkcji ruchowych. Dzięki zaimplementowaniu czujników ruchu najnowszej generacji sprawdza się to znakomicie. Nasze działania są bardzo responsywne, a wszelkie polecenia wykonywane są bez zbędnej zwłoki. To, co od zawsze wyróżnia kontrolery Nintendo, to doskonały, niedościgniony przez konkurencję system wibracji. W przypadku Switcha konstruktorzy japońskiej firmy przeszli jednak samych siebie. Silniczki oddziaływają na całe pady, a drgania są tak dokładne, że bez problemu jesteśmy w stanie określić, w której części tych niewielkich przecież urządzeń dochodzi do wibracji. Świetne jest również to, że po odłączeniu od ekranu oba Joy-Cony funkcjonują jako osobne pady, a to za sprawą ich niesymetryczności. Tym samym Switch jest jedyną współczesną konsolą od dwudziestu lat wyposażoną standardowo w dwa kontrolery. Wprawdzie z konieczności, ale zawsze. Wypięcie Joy-Conów z konsoli daje nam dostęp do dodatkowych przycisków S L i S R. Na papierze wszystko wygląda więc doskonale, ale czy tak jest naprawdę? Niestety nie, gdyż lista wad Joy-Conów jest bardzo długa. Z racji tego, że sięganie do nich jest niewygodne, każdorazowo zaleca się zakładanie dołączanych do zestawu tak zwanych strapsów, metalowo-plastikowych szyn, które dzięki sznurkom dodatkowo zabezpieczają sprzęt przed nieplanowaną podróżą w kierunku telewizora lub ściany. Doskonałym pomysłem było również wyposażanie każdego zestawu z konsolą w grip, czyli uchwyt, do którego możemy podpiąć Joy-Cony, dzięki czemu otrzymamy pełnowartościowego pada, niestety wówczas tylko jednego. Urządzenie wyposażono ponadto w czytnik N F C wykorzystywany przy figurkach Amiibo oraz żyroskop, z którego dobrodziejstw można korzystać w kilku tytułach, na przykład najnowszej Zeldzie. I wreszcie na koniec warto dodać, że całość została wykonana z bardzo przyjemnych w dotyku materiałów. Z ostatnim zarzutem się osobiście nie zgadzam, gdyż małe gałki były tak naprawdę w P S Vicie. Jeśli komuś jednak zależy na ich powiększeniu, może skorzystać z bogatej oferty silikonowych nakładek, zarówno sygnowanych logo producenta, jak i pochodzących od firm krzaków. Mówi się, że rozmiar nie ma znaczenia. Nie odnosi się to jednak do konsoli giganta z Kyoto. O ile awaryjne korzystanie z dwóch padów w momencie odwiedzin znajomego to świetna idea, o tyle gdy przyjdzie nam grać w pojedynkę, już tak różowo nie jest. Gracze o tradycyjnym podejściu do tematu rzadko będą chcieli korzystać z funkcji ruchowych, a stworzony z Joy-Conów i gripa kontroler zwyczajnie nie należy do najwygodniejszych, głównie za sprawą niewielkiego rozmiaru zarówno całości, jak i wszystkich przycisków. Równie niewielka gałka jest zdaniem niektórych nie tylko niewygodna, ale i nieprecyzyjna. Dodatkowo część graczy narzeka na niesymetryczne rozłożenie analogów. Głównie są to zazwyczaj wieloletni użytkownicy konsol Sony. O ile jednak analogi to kwestia dyskusyjna, o tyle brak tradycyjnego krzyżaka, który został zastąpiony czterema osobnymi przyciskami, to dla wielu strata nie do przebolenia. Osobną kwestią są problemy wynikające z użytkowania Joy-Conów. Już od początku w wielu egzemplarzach pojawiały się problemy z łącznością, głównie pomiędzy lewym kontrolerem a konsolą. Coraz więcej osób narzeka na luzy w gałkach oraz problemy z wyrabiającymi się prowadnicami. Samo zakładanie i ściąganie strapców praktycznie cały czas jest źródłem frustracji. Najpierw jest to dość trudne i wymaga zachodu, szczególnie zdejmowanie, później wszystko wyrabia się na tyle, że użytkownik ze strachem patrzy na coraz bardziej ulegające zużyciu kontrolery.
O ile z problemami natury elektronicznej producent radzi sobie co jakiś czas wypuszczając, tak, to nie żart, aktualizacje dla padów, o tyle na skrajne bolączki mechaniczne jedynym rozwiązaniem często jest zakup nowego kompletu kontrolerów, a ich cena jest wręcz kosmiczna. Czy jest więc sposób na to, aby ochronić drogocenne Joy-Cony i jednocześnie poprawić sobie komfort grania? Okazuje się, że tak i pochodzi on od samego Nintendo. Jest to Switchowski Pro Controller. Gigant z Kyoto od początku był świadomy niedoróbek Joy-Conów, dlatego równolegle ze Switchem na rynek wypuścił pada z gatunku profesjonalnych. Za wyjątkiem niesymetrycznego ułożenia gałek, dodatkowe akcesorium Nintendo nie ma niczego wspólnego, jeśli idzie o ergonomię z seryjnymi padami Switcha. Jego projektanci wyraźnie zapatrzyli się na kontroler Microsoftu. Powiedzieć, że jedynie inspirowali się, byłoby chyba raczej sporym niedopowiedzeniem, ale w mojej opinii wyszło to tylko urządzeniu na plus. Dzięki swojej budowie oraz dużo większej szerokości od zestawu Grip plus Joy-Cony jest on niezwykle wygodny i doskonale leży w dłoniach. W miejscu trzymania został pokryty dodatkowym perforowanym tworzywem o fakturze gumy, które pozwala na dużo pewniejszy chwyt. Większa część obudowy wykonana jest z matowego plastiku o półprzezroczystym wyglądzie, pod którym znalazły się fantazyjne wzorki. Na padzie znajdziemy też trochę wysokopołyskowego plastiku, bardzo podatnego na zatłuszczenia, ale na szczęście znajduje się on tylko w górnej części urządzenia, dzięki czemu ślady palców pozostawić możemy tylko podczas wpinania kabla do ładowania. Jedną z większych bolączek Joy-Conów, czyli maleńkie przyciski, tutaj rozwiązano idealnie, poczynając od mięsistych przycisków literowych A, B, X, Y, a na bumperach, czyli przyciskach na górze obudowy skończywszy. Zastosowane przyciski, szczególnie właśnie bumpery, od razu po położeniu dłoni na kontrolerze aż same pchają się idealnie pod palce. Dzięki zastosowaniu dużej baterii pad nie tylko może pochwalić się ogromną żywotnością na poziomie czterdziestu godzin gry, ale również doskonałym, idealnym wręcz wyważeniem. Dzięki zastosowaniu Bluetootha sprzęt jest kompatybilny z P C-tami. Technicznie sprzęt posiada bariery identyczne z Joy-Conami. Jest więc czytnik N F C, żyroskop oraz kapitalny H D Rumble, czyli system wibracji. Jak więc podsumować Pro Controller? Na usta cisną się same superlatywy. To bardzo ergonomiczny, porządnie wykonany kawałek plastiku, a dzięki ciekawej stylizacji może być również traktowany jako ciekawy gadżet dla fanów Nintendo. Mimo ciekawych motywów pod obudową, kolorystyka pada jest mało porywająca. Tutaj z pomocą spieszą limitowane edycje urządzenia utrzymane w stylistyce najlepszych gier Wielkiego N, takich jak na przykład Xenoblade Chronicles czy Super Smash Bros. Te z racji ograniczonej produkcji potrafią kosztować sporo od standardowej wersji, która wprawdzie na tle konkurencji spod znaku Sony czy Microsoftu jest praktycznie identyczna, co nie znaczy, że mała. Na rynku istnieje wiele tańszych zamienników dla Pro Controllera. Sporo z nich swoim logo sygnuje samo Nintendo i są one dostępne w licznych wariantach kolorystycznych i graficznych, ale nigdy nie występują w konfiguracji technicznej identycznej z Pro Controllerem. A to nie są bezprzewodowe, a to nie mają wibracji, żyroskopu czy też czytnika N F C. W zasadzie jego jedyny problem to, zdaniem niektórych, nieprecyzyjny krzyżak. Wedle części graczy podczas szybkiego klikania na przykład w lewo lub w prawo, pad może wykonać ruch w górę lub w dół. Z moich doświadczeń z tym padem wynika, że zdarza się to naprawdę dość rzadko, pomijając już fakt, że przywykliśmy do korzystania z analogowych gałek.
Niemniej cóż mamy zrobić, jeśli jesteśmy fanami bijatyk i potrzebujemy do tych gier porządnego krzyżaka? Jedynym rozwiązaniem jest skorzystanie z bogatej oferty peryferii spoza stajni Nintendo, na przykład firmy eight bit do. Wbrew temu, co może wydawać się na pierwszy rzut oka, w przypadku opisywanego kontrolera nie mamy do czynienia z żadną chińską podróbką oryginalnego pada od S N E S-a. Firma eight bit do od wielu już lat wypuszcza na rynek dopracowane konstrukcje w klimacie retro, stworzone z materiałów najwyższej jakości. Nie inaczej jest w przypadku prezentowanego modelu S F trzydzieści Pro Gamepad. Urządzenie nie tylko utrzymano w stylistyce S N E S-owskiego joypada, ale również lepiej wykonano i uzupełniono o mnóstwo dodatkowych funkcji. Na pierwszy plan wysuwają się oczywiście dwie gałki z dobrze wyprofilowanymi wklęsłymi grzybkami. Względem oryginału kontroler uzupełniono o dodatkowe dwa przyciski na jego górze. Bumpery nie są wprawdzie największe, ale bez porównania dużo bardziej ergonomiczne niż ich odpowiedniki z Joy-Conów. Podobnie jak Pro Controllera, propozycję eight bit do można wykorzystać podczas grania na P C, a po dokupieniu odpowiedniego gripa dodatkowo sprawdzi się jako kontroler dla telefonu komórkowego. Po znajdujących się na obudowie przyciskach z gwiazdką oraz Home widać jednak, że docelową grupą klientów są użytkownicy najnowszego Nintendo. Pad parujemy z konsolą jako Pro Controller. Cały banalny proces aktywacji opisano dokładnie w instrukcji, w razie problemów można skorzystać również ze ściągawki na plecach urządzenia. Warto wspomnieć, że podobnie jak Pro Controller, opisywany pad posiada również żyroskop oraz system wibracji. Pozostała jeszcze ostatnia kwestia, nieszczęsny krzyżak. Czy pod tym względem jest lepiej? Nie tylko jest lepiej, jest wręcz idealnie. Pad oferuje niesamowitą kontrolę nad postacią w dwuwymiarowych platformówkach oraz bezproblemowe nabijanie kombosów w Super Smash Bros. Czy Street Fighterze. Zresztą o jakości zaprezentowanego pada najlepiej świadczy fakt, że najlepsi sieciowi i turniejowi gracze wymieniają w swoich Pro Controllerach krzyżaki na te z padów od eight bit do. Cóż więc najlepiej wybrać? Wszystko zależy od preferencji i tytułów, w które najczęściej gramy. Oferta akcesoriów na najnowszą konsolę Nintendo jest na tyle bogata, że każdy powinien znaleźć coś dla siebie.